Aleksandra Weindich jest długoletnim pracownikiem Ośrodka Pomocy Społecznej w Chorzowie. Kieruje Centrum Aktywizacji Społecznej. Obecnie w CAS zarejestrowane są 82 organizacje pozarządowe. Instytucja prowadzi też różne projekty, m.in. warsztaty kulinarne czy program Romowie Jutra.
Od września 2015 roku zostałam koordynatorem programu romskiego i też od tego czasu działa w Centrum Aktywizacji Społecznej Świetlica Romska. Świetlica ma na celu pomoc dzieciom ze społeczności romskiej, nie tylko w edukacji, nie tylko w jakimś takim aktywizowaniu kulturalnym, ale także w integracji społecznej.
W ramach programu udało się również wyremontować lokale mieszkalne dla środowisk romskich.
Montujemy im kabiny prysznicowe, WC, wymieniamy wykładziny, malujemy ściany, pokoje, kuchnie. Także te mieszkania naprawdę potem są pod względem takim sanitarnym o wiele wyższym standardzie niż były poprzednio.
Pani Aleksandra jest odpowiedzialna, zorganizowana i empatyczna. Łatwo nawiązuje kontakty i potrafi dotrzeć do każdego człowieka.
W tym roku udało się po raz pierwszy zorganizować półkolonię i był to taki przysłowiowy strzał w dziesiątkę, ponieważ po zakończeniu roku szkolnego 2 tygodnie odbywały się tutaj zajęcia. Praktycznie każdego dnia dzieci gdzieś wyjeżdżały. Pojechały na wycieczkę do Krasiejowa, były w Wesołym Miasteczku, były w kinie, były na zajęciach w straży pożarnej, w skansenie, w zoo.
Pani Aleksandra jest stanowcza i wymagająca w stosunku do swoich podopiecznych, a jednocześnie wykazuje dużą wrażliwość na krzywdę dzieci niepełnosprawnych czy osób starszych. Bardzo jej zależy na integracji różnych środowisk.
Ta integracja nie polega tylko na tym, że organizujemy tym dzieciom spotkania także z dziećmi nieromskimi, tylko poprzez naukę tych dzieci, poprzez edukację, poprzez naukę pisania, czytania, liczenia. Dzieci też częściej chodzą do szkoły, nie mają niepowodzeń szkolnych i to też jakoś wpływa na to, że może lepiej się czują wśród nieromskich rówieśników w szkole.
Pani Aleksandra każdego dnia odnajduje motywację do pracy, dzięki temu z radością wykonuje to, co lubi najbardziej.